Na najbliższej aukcji mamy przyjemność zaprezentować prawdziwego białego kruka. Książka, którą teraz Państwo widzicie w kadrze, ma prawie pół tysiąca lat. Została wydana w czasie, w którym Polską rządził ostatni Jagiellon Zygmunt drugi August. Zresztą wizerunek Zygmunta drugiego również znajduje się w tej książce. A to dlatego, że jest to drugie wydanie kronik Marcina Kromera. Księga zyskała znakomitą, późnorenesansową oprawę, wykonaną prawdopodobnie w Niemczech w tysiąc pięćset sześćdziesiątym czwartym roku. Tak, data zrobienia tej oprawy została na niej samej ujęta. To, z jaką precyzją ją wykonano, świadczy, że dedykowana była ówczesnym elitom. Pochylmy się więc jeszcze na chwilę nad tą wspaniałą oprawą. Renesansowa oprawa z dekoracją radełkową i prostokątną plakietą pośrodku obu okładzin. Skupmy się tylko na tej przedniej. Przedstawia bowiem ona scenę z ukrzyżowanym Chrystusem, u którego stóp stoją dwie postacie oraz baranek z chorągiewką. Pod spodem widnieje inskrypcja po łacinie Sanguis Jesu Christi mundat nos ab omni peccato, co znaczy krew Jezusa Chrystusa oczyszcza nas z wszelkiego grzechu. To zdanie pochodzi z Biblii, z pierwszego listu świętego Jana, rozdział pierwszy, werset siódmy. Ilustracja okolona jest misternymi radełkowymi dekoracjami nawiązującymi do scen biblijnych. Oprawa datowana jest na tysiąc pięćset sześćdziesiąty czwarty rok, wykonana prawdopodobnie w Niemczech. Ta znakomita oprawa koresponduje z treścią. Jest to bowiem jedno z najwybitniejszych dzieł historycznych w dorobku Marcina Kromera, biskupa warmińskiego, historyka, sekretarza królewicza Zygmunta Augusta, który po wstąpieniu na tron powierzył mu funkcję posła w najważniejszych sprawach dyplomatycznych. Wydanie pierwsze ukazało się w tysiąc pięćset pięćdziesiątym piątym roku. Pierwsze trzy wydania drukowane były w Bazylei u najznakomitszego wydawcy europejskiego tego okresu, Jana Oporyna. Dzieło porządkuje przekazy od legendarnych początków po czasy jagiellońskie, łącząc ambicje erudycji z krytyką źródeł. Jest to jedna z najważniejszych szesnastowiecznych kronik Polski, formująca europejski obraz Rzeczypospolitej. Jest nam niezwykle miło, że obiekt tej rangi mógł trafić do nas na aukcję.
Za ile finalnie się sprzeda, tego dowiemy się już wkrótce. Serdecznie Państwa zapraszam na naszą najbliższą siódmą aukcję Antykwariatu Gryf.